Cześć, witam Was bardzo serdecznie, Jessica z tej strony. Dzisiaj przychodzę do Was z pomocą naukową, czyli z komputerem. Powiem Wam liczby, ile zarabiam na YouTubie, na moim małym kanale, który ma około dwanaście tysięcy subskrypcji. Jeżeli jesteście zainteresowani, to zapraszam do oglądania. Na sam początek warto zaznaczyć, że ja nie współpracuję z żadną siecią partnerską, dlatego nie obowiązuje mnie żadna też tajemnica. Mi płaci YouTube, a tak naprawdę Google. I ja zarabiam pieniądze na YouTubie przez AdSense. To jest taka platforma, którą musicie sobie osobno założyć na swojego maila i pod które podpinacie wszystkie swoje zarabiające kanały na YouTubie. Każdy kanał tak naprawdę zarabia inne pieniądze, ponieważ każdy kanał jest inaczej wyceniony. Inaczej będzie zarabiać osoba, która rozmawia o podróżach, inaczej będzie osoba zarabiać, która mówi o macierzyństwie i to się przekłada na tysiąc wyświetleń. Kiedy ja zakładałam pierwszy kanał, to tak naprawdę nie było problemu z zarabianiem pieniędzy, ponieważ od razu można było włączyć właśnie tą funkcję, żeby przed każdym filmikiem pojawiały się reklamy. Niestety teraz YouTube ma więcej wymogów i ja na przykład zakładając kanał angielski nie zarabiam jeszcze na nim żadnych pieniędzy, ponieważ mam mniej niż tysiąc subskrypcji i mniej niż cztery tysiące godzin wyświetleń. To jest bardzo dużo godzin, to jest bardzo dużo czasu, który widzowie muszą spędzić na tym, żeby oglądać Wasze filmiki i dopiero po spełnieniu tych dwóch wymogów YouTube bierze pod uwagę, żeby z Wami współpracować i żeby włączyć właśnie zarabianie pieniędzy. Funkcja zarabiania pieniędzy to nic innego jak reklamy. Tutaj właśnie dlatego wszystko zależy od tego, jaki mamy temat przewodni na kanale, ponieważ jeżeli mamy temat przewodni macierzyństwo, to wiadomo, że nie będą się raczej wyświetlały reklamy o samochodach. Chyba że na przykład zrobiliśmy jeden filmik o tym, że kupujemy samochód i nagle możecie zauważyć, że oglądając filmy danej osoby pokazują Wam się właśnie wszelkiego rodzaju reklamy związane z motoryzacją. Przez to, że YouTube próbuje dopasować reklamy pod treść filmiku, nie każdy filmik będzie w odpowiedni sposób zarabiał. Jedne reklamy są droższe, mają większy budżet, inne reklamy są tańsze, mają mniejszy budżet. Kolejna sprawa to źródło, z jakiego pochodzą Wasi obserwatorzy. Obserwatorzy z U S A będą produkować Wam większe przychody niż obserwatorzy z Polski, ponieważ reklamy w Polsce mają mniejszy budżet niż reklamy amerykańskie. Więc jak już powiedziałam z milion razy, tutaj naprawdę każdy kanał będzie zarabiał inne pieniądze. Ktoś może mieć podobną liczbę subskrypcji do moich, a zarabiać zupełnie inne dolary, ponieważ moja wypłata jest w dolarach i tak naprawdę wszystkie konta, które ja znam na YouTubie, z którymi miałam styczność, pieniądze zawsze są Przynajmniej te, które się pokazują na YouTubie, pokazywane są w dolarach. Oczywiście, jeżeli jesteśmy w polskiej sieci partnerskiej, oni nam mogą wypłacać w złotówkach. Ja na przykład byłam w niemieckiej sieci partnerskiej na moim starym kanale i tam mi płacili w euro. Tylko dlatego, że właśnie siedziba tej firmy była w Niemczech. I wtedy też e, miałam zakaz mówienia o tym, ile zarabiam i nie mogłabym na przykład zrobić takiego filmiku, a że teraz jestem wolną osobą, nie zobowiązuje mnie żadna umowa, to mogę mówić na tematy, na które mam ochotę i właśnie na przykład dzisiejszy filmik nie jest tematem zabronionym. No więc dobrze, teraz pytanie, ile ja w takim razie na tym YouTubie zarabiam? I możemy na to spojrzeć yy, na dwa różne sposoby. W tym miesiącu, na przestrzeni ostatnich trzydziestu dni, zarobiłam dwadzieścia osiem dolarów i siedemdziesiąt dziewięć centów. Możemy na przykład zmienić sobie ustawienia i ustawić na kwiecień. W kwietniu powiedziałam Wam, że jestem w ciąży, więc miałam większą oglądalność, więc zarobiłam trzydzieści cztery dolary i siedemdziesiąt centów. W maju zarobiłam dwadzieścia trzy dolary siedemdziesiąt dwa centy i na chwilę obecną w kwietniu zarobiłam trzynaście dolarów i sześćdziesiąt siedem centów. Kiedy zarobiłam największe pieniądze na YouTubie, zawsze się to u mnie spotyka z Vlogmasem, ponieważ Vlogmas to jest akurat taki okres, kiedy dodaję najwięcej filmików i też mam najwięcej wyświetleń. I y, ja, tak jak powiedziałam już wcześniej, działam z Google AdSense i Google AdSense nie wypłaca Wam pieniędzy co miesiąc. Mniej więcej Wam dają właśnie wyliczenie piętnastego dnia każdego miesiąca główne konto Google AdSense, ale żeby przelać Wam z konta Google AdSense na Wasze konto lub jeżeli wybierzecie czek, to możecie dostawać czek, ale nie wiem, kto w tych czasach wybiera czek. W każdym razie, żeby mi wysłali z Google AdSense na moje konto bankowe, to muszę uzbierać sto dolarów. I na chwilę obecną z poprzednich um, wszystkich moich miesięcy mam zebrane siedemdziesiąt pięć dolarów i czterdzieści dziewięć centów. Zabraknie mi dosłownie mniej niż dolara, żeby mi Google w tym miesiącu po dwudziestym danego dnia miesiąca przelał te pieniądze na moje konto. Może nie wyraźnie to powiedziałam. Na YouTubie mamy mniej więcej wyliczenia, ile tam dostaniemy. To jest ta kwota, którą Wam wcześniej podałam. Do około piętnastego pokazuję Wam tą kwotę na Google AdSense, a po dwudziestym danego miesiąca, jeżeli mamy więcej niż sto dolarów, przesyłają z Google AdSense na Wasze konto bankowe. Czyli mamy takie trzy etapy, jak te pieniądze idą i jak to wygląda. No i możecie zobaczyć, że moja ostatnia kwota, którą dostałam od Google'a, opis last payment, to jest dwieście osiem dolarów i dziewięćdziesiąt jeden centów. To jest właśnie ta kwota, która wchodziła w rachubę przy Vlogmasach. Z tym, że ja też miałam uzbierane wtedy wcześniej pieniądze z em, poprzednich miesięcy i dorzuciło mi za Vlogmasa tam ponad sto, około chyba stu czterdziestu dolarów. Szczerze mówiąc, próbowałam to <laughs> znaleźć, ale mi się to nie udało. Właściwie udało mi się właśnie e, przez przypadek <laughs> wejść na wszystkie zarobki z dwa tysiące dziewiętnastego roku, czyli w styczniu zarobiłam dwadzieścia dwa czterdzieści dwa, w lutym trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt jeden, z tym, że to się tak naprawdę nawarstwia, więc ja tyle nie zarobiłam. Zarobiłam jakieś tam trzydzieści dziewięć odjąć dwadzieścia dwa dolary. To jest ta różnica, to tyle właśnie zarobiłam. Potem w marcu uzbierałam sześćdziesiąt jeden dolarów osiemdziesiąt jeden centów, w kwietniu uzbierałam dziewięćdziesiąt jeden trzydzieści dziewięć, w maju zrobiłam dziewięć dolarów, bo dobiłam do stu dolarów i trzydziestu dwóch centów. W tym momencie pieniądze zostały mi wypłacone. Możecie zobaczyć, że w czerwcu mam cztery dolary i trzy centy, w lipcu dwadzieścia cztery dolary siedem centów, w sierpniu trzydzieści sześć dwadzieścia dwa, we wrześniu czterdzieści dziewięć sześćdziesiąt osiem, w październiku sześćdziesiąt siedem dwadzieścia jeden, w listopadzie osiemdziesiąt dwa osiemdziesiąt osiem i nagle skok z tych osiemdziesięciu dwóch osiemdziesięciu ośmiu na koniec grudnia miałam dwieście osiem dziewięćdziesiąt jeden, czyli zarobiłam około stu dwudziestu dolarów na całym vlogmasie w całym miesiącu w grudniu. Więc jak możecie zobaczyć, te zarobki naprawdę nie są powalające. Mogę Wam pokazać, jak to wygląda, kiedy kliknę w zakładkę Monetization na moim kanale angielskim i tutaj właśnie jest informacja Grow with YouTube i kiedy mogę zostać powiadomiona o tym, że mogę zacząć zarabiać pieniądze. Teraz na moim starym kanale, który od dosłownie dwóch tygodni jest wolny i już nie mam żadnej sieci partnerskiej, mm, i zarobiłam na nim dwa dolary i czternaście centów w ciągu dwóch tygodni. Ale to jest kanał, na który ja właśnie nie zaglądam już od ponad mm, dwóch lat. Jak widzicie, zarobki na YouTubie z samych reklam nie są oszałamiające. Oczywiście, gdybym miała takie wyświetlenia na poziomie kilku milionów, to bym mogła przeżyć z YouTube'a, ale prawda jest taka, że nie jest to wcale takie proste i dlatego właśnie wielu YouTuberów po prostu podejmuje się współprac z innymi zewnętrznymi firmami i reklamuje Playa, czy jakieś zabawki, czy cokolwiek innego. Jeżeli chcecie yy, jakoś wspierać swoich ulubionych youtuberów, nie mówię tutaj o mnie, ale mówię o takich osobach, które faktycznie w ten sposób pracują i które chętnie oglądacie i nie chcecie, żeby przestali nagrywać, Chcecie ich właśnie wesprzeć w tej karierze na YouTubie, to możecie po prostu zwyczajnie oglądać ich reklamy od początku do końca, nie przewijać tych reklam, nie instalować żadnych aplikacji, które te reklamy hamują, bo w ten sposób odbieracie swoim ulubionym twórcom zarobki. Ja mam do tego podejście takie, że może mi się nie udało i raczej mi się nigdy nie uda em, osiągnąć nie wiadomo jakiego sukcesu na YouTubie, ponieważ nie po to założyłam kanał. Mój kanał jest po to, żeby po prostu mieć jakieś zajęcie, kontaktować się z Wami, pokazać mojej rodzinie, co robię za granicą, jak żyję, mieć wspomnienia. Ale wiem, że niektórym ludziom to się udało i żeby po prostu ich wspierać, oglądam reklamy, nie przewijam ich i też oglądam całość filmiku, to też im pomaga. Także to jest to, co ja robię, żeby wesprzeć moich ulubionych twórców. Mam nadzieję, że po dzisiejszym filmiku dowiedzieliście się czegoś nowego, że może Was jakimś elementem zaskoczyłam. Jeżeli macie jakieś pytania, bardzo chętnie odpowiem na nie w komentarzach. Jeżeli będzie dużo pytań, mogę zrobić drugą część, chociaż wydaje mi się, że tak naprawdę na większość tych podstawowych odpowiedziałam, ale jestem otwarta na Wasze propozycje. Dziękuję bardzo za oglądanie tego filmiku. Widzimy się następnym razem. Do zobaczenia. Pa, pa! No i teraz możecie też zobaczyć, że moja ostatnia kwota, którą dostałam od Google'a, to było dwa tysiące, dwa tysiące chciałabym.